No i siemano, kolejnego dnia, nie rano. Valtra stoi odwrotnie. Dzisiaj zostały przeprowadzone pierwsze testy Valtry. Testy niezakończone pomyślnie. <laughs>
Pierwsze i ostatnie.
Pierwsze i nie ostatnie testy Valtry były przeprowadzone. I tak, skrzynię poskładałem, założyliśmy wszystkie UPRL, osprzęty, węże. Założyłem hydraulikę według schematu, jak powinna być. Pojechałem na jazdę testową. No okazało, dobra, biegi chodzą, nie wyskakują. Przedtem nie było grup, są wszystkie grupy. Są wszystkie cztery biegi, połówki. Rewers działa, nie wyskakuje. Ale tak, sprzęgło w tym ciągniku to chyba nie istnieje. Rozpławiamy go z przodu, zaglądamy do sprzęgła, bo tak się nie da jeździć. Jest twarde jak kamień, odpowietrzania nic nie daje. To raz. Dwa. Wałek sprzęgłowy ze skrzyni, w który wchodzi sprzęgło, jest uszczelniony na o-ringach. I też chyba nie trzymają, bo nowy olej ze skrzyni tu z przodu jest przez okienko wywalany ciurkiem, normalnie jak chodzi, kapie olej skrzyniowy. Także nie zostawimy tego tak. A dwa, z tyłu nie włącza mi się wałek WOM. Pomimo, że dostał nowe tarczki, nowe sprężynki, wszystko ładnie złożone książkowo, wałek się nie włącza.
Bo to nie ta książka.
Nie ta książka, o właśnie. Szukałem przyczyny w prądzie, wszystko było w porządku. Cewka chodzi, prąd przychodzi. Wkręciłem zegar. Po załączeniu guzikiem WOMu na zegarze pojawia się normalne ciśnienie 16 barów, a wałek nawet nie drgnie. Nie wiem, co jest dziwne rzeczy.
Nie dyga mu.
Wszystko przejrzane, złożone, no ale zdarza się, także jeszcze raz zdejmiemy tą dupkę.
Niepotrzebnie stała ta MTZ.
A, za blisko MTZ stała. I co? Olej spuszczam. Jeszcze raz tyłem odjadę. No zobaczymy, co tam jest przyczyną. Wszystko złożyłem, jak ma być. I działamy. No, tata rozpławia go na sprzęgło, ja na WOM jeszcze, żeby to dzisiaj jak najszybciej rozebrać, także jedziemy z tym. No i następny dzień, siemano. Znalazłem chyba przyczynę niedziałającego WOMu. Poskładałem wszystko tak jak widzieliście, poczyściłem. Zostały zaaplikowane nowe tarczki, przekładki. Mierzyłem wczoraj ciśnienie. Ciśnienie przychodziło, WOM się nie włączał. Rozebrałem dzisiaj. A mam w samochodzie. Ten kosz zewnętrzny, co jest, jest w porządku. Na tłoku uszczelniacze zdjąłem niby w porządku. A cała druga strona, tłok, cylinder WOMu, który siedzi tutaj na wałku. Nadmuchałem dzisiaj powietrzem, słyszę syczenie. Wiecie co? Okazało się, że główny tłok, czy tam kosz WOMu jest z tyłu pęknięty od spodu. Nie wiem, jak to wyszło, że ja to przeoczyłem i czy on wcześniej działał, ale normalnie to było pęknięte, także pojechałem dzisiaj, zawiozłem do sklepu, mam to chyba gdzieś w samochodzie.
Zamówiłem nowy koszyk do WOM-u, no bo używki nigdzie nie znalazłem, a leży tutaj. O, przyniosłem go jednak. Tu są uszczelniacze jeszcze wszystkie od razu, które przy nim idą. Patrzcie. Ten kosz jest z tyłu cały. O, magnes mi przyciągnął. Myślałem, że może ja to złamałem, ale te pęknięcie jest tak czarne i brudne, że to już było dawno pęknięte. Także nie wiem, przeoczyłem to, bo to jest na stałe naprasowane na wałek i siedzi od tyłu zasłonięte zębatką. I dopiero dziś to zauważyłem, także to zdjęty jest dywan, zdjęta jest cała okienka. Odjechałem całym przodem. Ktoś tam mi zarzucił, że pewnie ja zerwałem tą rurkę. I powiem wam, mogę wytłumaczyć to, że nie. Wiecie dlaczego? Jedyne, czego nie zrobiłem, a tu jest słabo widać, może to zrobimy inaczej, o tak. Jedyne, czego nie zrobiłem, to w tym wałku małym nie zmieniłem simmeringu. I wcześniej, przed rozbiórką, też był simmering stary i tu nie ciekło, bo nie było smarowania. Teraz tą rurkę dałem drugą, dopasowałem smarowanie, po zapaleniu tu ciurkiem płynęło. I to jest wałek w wałku. Tu się wylewało przez o-ring, przez wałek sprzęgłowy, bo tu wałek jest rurą, jeden w drugim. Płynął olej aż do sprzęgła i ze sprzęgła tu normalnie ciurkiem spływał. A wcześniej tego nie było przed remontem, także jednak niepotrzebnie zrobiłem smarowanie, bo teraz cieknie. Także tutaj mam zamówione wszelkie simmeringi, albo ja go też mogłem ten simmering przy składaniu trochę uszkodzić, ale on był już taki twardawy dosyć. No ale tak to jest, jak się 7 razy coś rozbiera. No ale nic. Jest teraz chwila czasu. Przykleiłaś, także tu mam części rozebrane, zamówione. Będą na dniach. Idziemy dalej. Tu na głównym warsztacie światła nie palę, bo wszystko stoi. Mam zamówione, mamy dzisiaj środę. Tu ciemno jest, to nie widać. Mam zamówione większość części do case'a, albo i wszystkie nawet. O, uszczelka na ziemi. A czemu to na ziemi? Wiatr zwiał. Będą części prawdopodobnie jutro mamy czwartek i w piątek trzy ostatnie elementy, bo były tam trudniej dostępne nie od ręki w hurtowni. Także będę miał prawdopodobnie wszystkie części. Jutro mam taki dzień chyba luźniejszy, to będę od rana się brał te zwolnice, skrzynie, wszystko płukał. A dzisiaj, korzystając z takiego dnia luźniejszego, mam trochę zajęć. I co będę robił? Dzisiaj muszę zmulczerować kilka moich terenów zielonych. Także przypiąłem mulcher. Pojechałem mulczerować. Zaczęły się ślizgać paski, bo nie zaglądałem w tym roku. Także zdjąłem sobie osłony, napiąłem paski. Tata jest na polu chwastownikiem z 30 jeździ, zboże odchwaszcza.
A ja raz, że muszę napiąć paski, już napiąłem, zaraz zakładam słony. A dwa, zerwał mi się jeden odciąg boczny. Tutaj jest, tu i tak są odciągi takie tymczasowe. Mój Skalmar stoi po testach polowych w błocie. Jeździ, działa. Także na szybkości przeszedł remont, poprawkę. Nie wiem, czy o tym było, a to na TikToku było. Pamiętacie, mówiłem wam na jesieni, że myślałem, że wybuchł silnik, bo stukał i stanął kołkiem. Zrzuciłem miskę, okazało się, że korek aluminiowy brok na czwartym wykorbieniu z wału się wykręcił i zahaczał, on jest na wykorbieniu, zahaczał o blok i w pewnym momencie doszedł do takiego oporu, że stanął dęba, wbił się pomiędzy i zatrzymał silnik na niskich obrotach. Także odkręciłem ostatnią czwartą stopę, zdjąłem michę, wykręciłem stary, wkręciłem nowy korek na Loctite'a, zakręciłem stopę, sprawdziłem wszystkie śruby, panewki, podociągałem, zabezpieczyłem, założyłem michę, zalałem olej. Przy okazji dałem podkładkę pod zawór na pompie, bo on już nie miał prawie ciśnienia. Teraz też ciśnienie jest z obrotami rośnie i spada, czyli pompa jest niewydajna, ale ja to wiem, ja to robię dla siebie, także do nikogo nie będę miał pretensji, tylko do siebie. Poskładałem, na zimnym ciśnienie ma 6, na ciepłym ciśnienie ma na obrotach 4, na niskich obrotach, na bardzo gorącym tak 1,5, 2. Ale to tylko tyle, co jeździłem na pusto, no tak mocno mu nie dałem w palnik. Na pewno ropa gdzieś cieknie, ale został reanimowany, kolejny sezon pewnie przejeździ. Jedyne co muszę zrobić, on miał iść do mulchera jako ciągnik bez napędu, ale urąbałem WOM. Tu jak macie dźwignię do WOMu, włączałem ostatnio mechanicznie, bo nie działał mi przy kierownicy. Coś pstryknęło, dźwignia lata luźno, WOM się nie włącza. Podejrzewam, że standardowa procedura w 80 muszę odjechać tylnym mostem od skrzyni, pękły te żeliwne widełki. Także tak to jest. O, ja dopiero byłem WF-ą na polu. U taty patrzyłem, jak idzie mulczerowanie. Tu jak dolałem oleju, gdzieś cieknie. Ale to akurat cieknie. Na spłowieniu skrzynia tylny most wyszła uszczelka. A! Kto takie błotniki porobił, moja głowa. Tutaj cieknie. Także i tak muszę tu rozsunąć, żeby zrobić WOM, to od razu to zrobię. Ciekawe, kiedy bateria wypadnie. Auto. Ciągnik mechanika, no nie? Nie ma kiedy zrobić swojego, także tak sprawa wygląda. Czy ja zakręciłem kran? Zakręciłem. Także tak to wygląda. Skalmar zrobiony. Ja się biorę Robię ten odciąg. Może nagram coś z pola, jak pojadę, zobaczymy. Taki będzie luźniejszy odcinek, póki czekam na części do wszystkich czterech ciągników. Dobra, odciąg uspawany. Musiałem iść po bluzę, bo dzisiaj zimnej Zośki jeszcze parzy. Może spaw nie wygląda za ładnie, ale za to jest gruby i na przetop, także jak to chwilę przestygnie, parzy. Aha, i tu od środka też zespawałem, także zaraz zakładamy. Zamiast tych odciągnych szyn oryginalnych mam łańcuszki, ale to tak było tymczasowo założone i na razie się sprawuje, także jeżeli coś jest głupie, ale działa, to wcale nie jest głupie. Także zakładamy odciąg i jedziemy. Dobra, tata wrócił z chwastownikowania. Ja byłem, skosiłem i tak się zająłem koszeniem, że nic wam nie nagrałem. Skosiłem ogródek dla dziadka. Takie tam moje wszystkie użytki nieuprawne, zielone, mokre. Wszystkie miedze i rowy przy swoim polu. Tata chwastownikiem wydrapał wszystkie chwasty z pola. I teraz tata wziął kosiarkę mulcher, pojechał do sąsiada na usługę. Jadę, zobaczę jak mu idzie, bo już późny wieczór, nic mi się nie chce. Przynajmniej będzie jakikolwiek materiał, cośkolwiek. Także jadę. Dobra. Nie nagrywałem drogi, bo nie miałem jak kamery trzymać jedną ręką, a nie wziąłem opaskę na głowę. Gdzieś jadałem w skarpę mulcherem i gdzieś obciera ten się zagiął. Ogranicznik od noża. Coś tak słyszę. A tata tutaj ma przyjechał do sąsiada trochę w koło ogródka na działeczce wykosić. Takich zygzaków trochę się cofnę. Sobie łyna płynie ładnie. Przy samej rzece ładne pola. A mogłem w sumie kamerę mam na magnesie, może przyczepić na tym, na zbiorniku i onboarda z WS-ki. No gdzieś obciera ten ogranicznik.
Będę musiał odprostować. Tak to wygląda, także ja teraz zawinę sobie rogala, jadę dalej. Dobra, postawiłem wam kamerę na korku. Nie wiem, czy stabilizacja obrazów GoPro ogarnie te wibracje, ale jadę kawałek. Światło włączę. A tata tutaj będzie sobie kosił. Magnes mi zjeżdża. O! Dzisiaj się pomału wlekę, bo mam dzień wolny, odpoczywam. Tylko południe na warsztacie robiłem, zamówiłem części teraz. Także ja jadę, to kończę. Nagram wam z tego taki oddzielny, luźny odcinek i trzymajcie się, cześć.